Jesteśmy na pokazie tańca, odbywa się tylko raz dziennie. Zaczyna się. Pokaz tańców trwał godzinę. Interesujące doświadczenie, wejście kosztuje 1000 rupii, więc jeżeli będziecie w Kandy, wybierzcie się na to. Jest po 18. Taki widok, no powiem wam, wygląda nieźle. Taki dźwięk, setek ptaków mam wrażenie. Te ptaki są absolutnie wszędzie. A tutaj zobaczcie na to drzewo, ile ptaków jest na nim. No, wygląda to niesamowicie. Po zobaczeniu tańców wzięliśmy taki zestaw specjalny. Kandy wieczorem, powiem wam, jest smutne. Wszystko pozamykane. Z jakieś dwie restauracje są otwarte. Nie ma żadnego życia nocnego.
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.